Widzowie, oto trzeci odcinek z hardcora. Ten dom trzeba wreszcie usunąć, bo to wygląda jak... No sami to sobie powiedzcie. A przeczekamy. Dzisiaj pójdziemy na taką malutką podróż po świecie. Te domki będą niszczone, to trzeba jeszcze to poniszczyć. Tego słupa trzeba poniszczyć, tu trzeba mur dokończyć. Ten mur może być nawet na 3 kratki, już sobie pomyślałem, bo po co większy. I dzisiaj będziemy się bardziej zajmować domkiem. Mamy jakieś drewno, trochę. Tutaj takie fajne. Może tam jeszcze dzisiaj będziemy się kopać. No i tu będzie trawka, już sobie rośnie. No to zrobimy sobie mój pokój. Tutaj takie okno sobie zrobię. Czy to będzie idealne? Na 4 kratki będę musiał się. Chciałem na 3, ale będzie chociaż równo. Prawie walnąłem. Nie wiem, po co mi wiadro z wodą. Trochę mi się nudzi, bo chcę poczekać, aż się zrobi ten i pójdziemy na podróż, bo wiecie. I chcę zobaczyć tak ciągle. No tutaj to będziemy powiększać, tam trzeba jeszcze przeryć się tak dużo. I tam potem będzie tak się niosło aż do góry. Albo jeszcze to całe zrobię. O, nasze moje ścinki. Słyszę. Tutaj. Nie! Minecraft! Nie no! Minecraft! Proszę! No co to ma być? Nie chcę rosnąć i musiało się idealnie w to, co widzicie, ustawić. Nie, no ja nie wytrzymuję psychicznie. Piasek mam. I przyjaciela, który mnie chroni. Dobra, to pójdźmy w tą podróż. Weźmy chlebek. No to idź. Nie chyba tak. Ja chcę tak za bazę pójść. Tylko gdzieś tu słyszałam też coś. Tu. Pewnie zniknął, bo tu słyszałem zombiaka. Nie wiem czemu.
Na PlayStation 4. To kiedyś może zejdziemy, tam jeszcze jest wunkiel, to kiedyś go wezmę. Lag. Dobrze, że <laughs> ja nie szłem do przodu. Bo bym że wpadł i zdechł. Tak w skrócie. Tak, widzowie, jak teraz znajdziemy jakąś chociaż jedną strukturę, czy to portal, czy to wioskę albo coś, to się wracamy. Bierzemy rzeczy z tamtego rzeczówki i wracamy się. Jak coś zobaczymy. Pewnie to będzie długa podróż, bo tu nic nie ma. No, już się będziemy za chwilę wracać. Bo jeszcze musimy chałupę dokończyć. Na łóżko jeszcze jedno, bo tam będziemy mieli 4, żeby pasowały z łóżkami. Jak to możliwe? Tylko, że jestem... Dobra, ale gdzie jest skrzynka? Ja się zaraz zabiję. Jestem debil. Totalny. Nie ma... Nożem bym wpadł jeszcze. Gdzie jest skrzynka? Szukali mnie. No jest. Po co mi... Nie! Proszę! Zostaw mnie! Co gdzieś tego... Co? Ale... Po co mi 4 zapalniczki, żeby las spalić? Weźmy się jeszcze tam przejdźmy. A się zaraz zabiję. Ja pierdzielę. Słyszycie moje klikanie. Posłuchajcie. Muszę... Orzem się odbił. Tylko jak będzie ciemno, a ja będę tam, to już nie wrócę. To widzimy się zaraz, jak coś znajdę. No to widzimy się za chwilę.
No tam nic nie było, no to się wróciłem, a nie chciałem dalej iść, jakieś 4 chyba kopalnie znalazłem. Sami to będziecie mieli przyspieszone 10 razy. A będę puszczał codziennie. No to jeszcze miałem do A ja czemu tego nie zebrałem? A, bo nie miałem kilofa, no tak. Możliwe. Ile potrzebujemy? 8. Czkawkę mam. Nie wiem, po co mi tyle. I trochę obsydianu. Może się... No dwa, może być. Drewno. Gdzie była ta lepianka? O, tu jest ta lepianka. A gdzie jest łóżko? Ciągle mnie wkurza ten dźwięk. Wkurza mnie jeden dźwięk w całej wiosce. Tylko to jedno stworzenie w całej wiosce mi zagrażało, wkurzało tym dźwiękiem. No to zabiłem, bo nie wytrzymuję psychicznie. Ja poszłam zabijać owce, tutaj mam tyle. Co? Jak mogę to? A ja tutaj mam jeszcze 60, no tak. Ciemno tu trochę.
Co? Że jakieś puka. Można, można. Znowu się noc robi. Tak na szybko. Fajne dźwięki, co nie? Czasem mi się przypominają. Drzwi sobie wezmę. Wezmę sobie... Panie, przesuniesz się pan. Weźmiemy sobie jeszcze stak. Możemy... Ja wezmę jeden crafting, póki jeszcze... Wiecie co? Ja tutaj zostanę. Jak sobie moby porespią się. Bo tak tu gram, potem będziecie mi pisać, że ja po prostu się boję i umrę za chwilę, no i że słaby jestem. No dobra. No do ściany. A tu jeszcze mogę. Dobra. Ściana jakaś jest. Wygląda, jakby ktoś po prostu tutaj jakieś półki porobił. Może sobie nawet nie przemyślałem. No tego to akurat nie przemyślałem, nie przewidziałem. Koty seła. Nie! Kuźwa, Enderman. Uciekać. Pielu mi jest Zbyszek. Będę nazywać go Zbyszek. Bo mogę. Pewnie teraz spać nie będę mógł iść. Gdzie on jest? Chyba na styk. Tu mam te rzeczy, ale ja sobie zrobię nowe. Gdzieś go słyszę. Że takie... Nie wiem, po co mi żelazna łopata. Wiem, oni mi pożerażają wieśniaków. Co się czepiasz? Tych drzwi. No jeszcze póki jest, to użyj. Ja się kiedyś bałem tego dźwięku. Niszczenia się kilofa.
Bałem się. <laughs> Bałem się kiedyś. Nadal się boję. Nie powinno się tu nic respić. Bo mam na wykończenie, to muszę muszę wykończyć. No nie wykończę. A tu mogę użyć ten niepotrzebny bruk. Ta niepotrzebny jeszcze na ścianę murowaną muszę mieć. Co ja powiedziałem? Ścianę brukową. Łóżko mi jest po to, żeby się przespać. Gdzie to łóżko? Gdzie jest to łóżko? Ej, łóżko mi ukradli. Ej, gdzie to łóżko? Patrzcie, nie mam łóżka. Łóżko mi zniknęło. Ja cię kręcę. Zmarnowałem wełnę, zmarnowałem to, zmarnowałem to. Żeby to... Yeah. Dobrze, mam tutaj jeszcze drzewo. Chyba idealnie. No i co? Wymierzyłem. Tu zróbmy na przykład wejście. Tu chyba sobie magazyn zrobię, wiecie co, bo ja nie będę trzymać tam rzeczy. To będzie taki tymczasowy, taki pokojowy mój... Wiem, że pokojowy, jak się mówi pokojowy, że jest pokój, że nie ma mobów, ale... Po mojemu. No, jak tu ładnie. Jeszcze jak do góry będzie creeper i mnie wysadzi i będzie koniec serii, to ja się chyba... Haha, ale z ciebie bambik! Ale z ciebie bambik!
Ale z ciebie bambik. Bambik. Iiii! Ucieka! On mnie widzi. He, co mi zrobisz? Ej, chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Tu, tu, tu. No, bo ja go chcę tam wpuścić. Nie. Co? Miałem tam wskoczyć i go ukatrupić. Ale on jest szybszy. Ej, bo ja tam miałem miecz. Kolejny creep. Ej, oni są pewnie tutaj. W swoim życiu. No, dwa. Ciekawe, gdzie oni się gapią. Gdzie się gapisz? Nie! Patrz on won. No i kto jest? Exp. No, sam przyleciał, dobra. Ale że mi łóżko zabrali? Tu miało być jeszcze jedno łóżko, to Czegoś nie rozumiem. Ja miałem jedno łóżko. Co? Co jest? No dobra, i teraz idziemy po expa. Zbyszek, idziemy na podróż. A ty nie możesz być dobra. Z czapką? Gdzie ja to miałem? Jeszcze lagi. Zaraz mi to coś przyjdzie, zaraz mi coś tu przyjdzie i mnie ukatrupi. Gdzie były te creepery? Ile odcinek trwa? 18 minut. Jeszcze tak, żeby się filmik dobrze przesłał. Nie wiem. Mur zaczniemy w kolejnym odcinku. Może dzisiaj chociaż dokończę tę bazę. Ja wiem, to jest bardzo ryzykowne, bo mi mogą tu moby przyjść i mnie ukatrupić. A ja stoję tak po prostu.
Ktoś mi świnie zabija? Takie dźwięki są. Coś mi się przesłyszało. Nie wiem, ja to wejście zrobię normalne, ale póki jak są te moby. Tylko nie wiem jeszcze gdzie. Ej, ja wiem, ja tam sobie dwa pokoje, tam gdzie mieliśmy ten mój pokój. Tam zrobimy. No tu nic prawie nie ma. Tylko tam jest dużo rzeczy to. Czekajcie, jakby to tak... No tak. Wiem, wąsko będzie, ale... Wąsko jak... Cias... Nie wiem. Ciasne, ale własne. Znowu myślałem, że mi łóżko ukradli. Tu będziemy mieli łóżka. Drzewo jest, ale chociaż taki co ja powiedziałem? Powiedziałem this way wowi. To gdzieś postawimy gdzie indziej. A ja wiem chyba, czemu oni się tam tylko żeby nie walnął. Oni się gapili chyba na golema. Tu położymy. Ja chcę też tu zrobić taki fajny dressing. Ciemno tu jest i będzie. Na razie na podłodze nie mam innego wyboru. Zamknę. Świnia. Świnka! Czemu łeb wystawiłaś? Tak, i zrobiłem sobie własną serię, na której ja byłem sam. Tak, sam. Stworzyłem serię, na której byłem sam. Taką własną dla siebie serię z Minecrafta. Na hardcore. I tak, tam zacząłem fajnie. Było wszystko git. Umarłem. Umarłem, bo wpadłem do kopalni.
Przez to, że chciałem sobie na pustyni wybudować bazę i tam, wiecie co było, piasek był. No i ten piasek, pod piaskiem była kopalnia. No to ja chcąc zbudować tam domek, wpadłem do tej kopalni i zdechłem. W skrócie. I z czego ja mam się cieszyć? Z życia. Tu. Oso tylko poleć mi pod ten łbeł. No jeszcze tu podleć. To zaraz cię na świecie nie będzie. I mnie. Mam jeszcze trochę sadzonek. Sejfus to ja mam. Trzeba las zrobić. Poświetlać to. Ten placek. Ja cię kręcę, zaraz rozumiem. Tak, no, będę musiał. Raczej. Wiem, że to jest marnotrawstwo kładzienie na tym drewnie tego. Ale też tutaj mam to? No, że tak to powinno wyglądać. Ja to kładę w ten sposób, bo lubię. Ale czemu tak kładę? Kładę, bo mam tego za dużo. A drzewa to ja mam dużo, dużo, dużo. Taki mały magazyn z desingiem, schodki. Jeszcze jedne schodki bym zrobił. I już na drzewo przerobił. A wszystko przerobię. Bo jeszcze na skrzynki potrzebuję. Powiedziałem skrzynki. Skrzynki. Przez ży. Skrzynki. Zgrzynki. Tak, zgrzynki.
Jabłko! Ja się cieszący na jabłko. O, już to drzewo szybciej wyrosło niż ja tutaj je wyciąłem. Po co kolejne drzewo, byście się zapytali? Ja wam zrobię miłość. Jak to drzewo wyrośnie, to wy będziecie wiedzieć, co będziecie mieli. Kolejne drzewo na sobie. Jeszcze na jedno. Geniusz. No geniusz. Pyk, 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 pyk. I to jeszcze będą, potrzebuję jeszcze dwie. Ej, idealnie drewna mi starczyło. To już powmieszczajmy. To, co niepotrzebne. Wiadro z wody, w razie czego jakbym spadł w przepaść. Nie wiem jak. Tarczę. Pochodnie. I idziemy po resztę. Ja to chyba sobie włożę tu. A resztę włożę tam. I będzie lepiej. Tylko chyba noc jest. Tak coś czuję. A już się robi. Ryzyk fizyk. I po tą skrzynkę zaraz przyjdę. Przylecę tak zwanie. Ale ocencie ten magazyn od 1 do 10. I ostatnia skrzyna. Teraz wyglądam jak pros. Tak zwany. Tą siekierkę trzeba kiedyś naprawić, a tam było złoto, którego nie wziąłem, potem je wezmę poza odcinkiem. O, już pełno. Dobra, kolejne. Tak będziemy losowo je wrzucać. Itemsy. Ja sobie tą siekierkę zostawię.
No i to wszystko na ten odcinek, więc do następnego. Pa. Albo cześć. No pa.